Cześć moi drodzy, z tej strony Adrian Motyl z kanału Sprawna Maszyna, kanału poświęconego tematyce T P M, O I oraz optymalizacji przezbrojeń, czyli tematyce S M E D. I dzisiaj właśnie o S M E D będziemy mówić. Moi drodzy, nie będę wyjaśniał, co to jest S M E D i tym podobne rzeczy, czym są czynności wewnętrzne, zewnętrzne. Na ten temat jest bardzo dużo materiałów w internecie, można o tym poczytać. Natomiast chciałbym ustalić jeden standard, żebyśmy wszyscy rozumieli tak samo czas przezbrojenia. Czym jest czas przezbrojenia? Czas przezbrojenia to jest czas od ostatniej dobrej sztuki produktu A do pierwszej dobrej sztuki produktu B. Podczas licznych warsztatów spotkałem się naprawdę z ciekawymi podejściami do, do, do tego tematu. Na przykład, że przezbrojenie jest już ok, ale teraz już są tylko kwestie regulacji, tak? Albo że przezbrojenie jest ok i czekamy już tylko na wyniki z laboratorium, czasami osiem godzin. Także, żeby złapać czas przezbrojenia kompleksowo, całościowo, ustalmy sobie, że czas przezbrojenia to jest od ostatniej sztuki produktu A do pierwszej sztuki produktu B. Natomiast to, z czym ja bym chciał się dzisiaj z Wami podzielić, to jest coś takiego jak macierz przezbrojenia. Temat myślę, że jest dosyć rzadki, rzadko się pojawia w publikacjach i wpisach. Mało osób się tym chwali. Natomiast ja specjalnie dla Was dzisiaj przygotowałem ten materiał, żeby podzielić się z Wami, czym jest macierz przezbrojenia. Z czymś bardzo, bardzo podobnym większość z nas się spotkała już i spotkała się to przy okazji autostrady, a mianowicie, żeby zobaczyć, ile kosztuje przejazd z punktu A do B, są podobne macierze, tak? I w tym momencie na zasadzie wypadkowej widzimy, że przejazd z punktu A do B kosztuje tyle, a z punktu A do C kosztuje tyle. I takie same narzędzie stosujemy przy optymalizacji przezbrojeń, a mianowicie macierz przezbrojenia. To, co trzeba tutaj powiedzieć, to jest bardzo dobre narzędzie dla działu planowania, żeby też dział planowania produkcji optymalizował samą produkcję, samą efektywność parku maszynowego. Spróbuję Wam to przedstawić bardziej graficznie. Wyobraźcie sobie firmę, która produkuje pięć produktów. Widzicie teraz na tabeli wszystkie te produkty A, B, C, D, E. Oraz widzicie czasy, ile zajmuje przezbrojenie z każdego produktu na każdy inny produkt. I wyobraźmy sobie sytuację. Wyobraźmy sobie sytuację, w której firma musi wyprodukować wszystkie produkty w ciągu jednej zmiany. W ciągu jednej zmiany. No i nasz planista decyduje tak, jak te zamówienia schodziły. A więc wrzuca nam w sam proces produkcyjny. Najpierw produkt A, później produkt E, później produkt C, potem produkt D i na końcu produkt B. Suma tych wszystkich przezbrojeń wynosi czterdzieści pięć minut. czterdzieści pięć minut będziemy się przezbrajać, nasz park maszynowy nie będzie produkował, żeby sprostać temu zadaniu produkcyjnemu. Ale wyobraźmy sobie sytuację, w której nasz planista ma taką macierz i zaczyna układać to w pewien schemat. A mianowicie dobiera przezbrojenia pod kątem czasu przezbrojenia. I tak samo wychodzimy z produktu A, natomiast następnie przechodzimy na produkt C, później na produkt B, następnie produkt D i na końcu produkt E. Suma tych przezbrojeń wynosi dwadzieścia minut. dwadzieścia minut. W pierwszym przypadku czterdzieści pięć minut, w drugim dwadzieścia. Moi drodzy, zyskaliśmy dwadzieścia pięć minut tylko odpowiednio układając przezbrojenia. dwadzieścia pięć minut pracy maszyn gratis, układając odpowiednio przezbrojenia. Jeśli przyjmiemy, że nic się w ciągu dnia nie wydarzyło i mieliśmy tylko przerwę śniadaniową, to poprzez zastosowanie matrycy przezbrojeń zyskaliśmy pięć przecinek trzy procent wydajności więcej. Jesteśmy w stanie w ciągu jednej zmiany zrobić pięć procent produktu więcej. To już jest naprawdę coś. I to, co jest ważne tutaj, zobaczcie, my w ogóle nie robiliśmy żadnych warsztatów z optymalizacji. My zmierzyliśmy wszystkie czasy przezbrojeń i odpowiednio je poukładaliśmy. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli ten materiał Wam się podobał, bardzo proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was też na moją stronę w w w kropka sprawna maszyna kropka com kropka p l, gdzie możecie znaleźć mojego workbooka, który traktuje o kwestii przezbrojenia, o kwestii optymalizacji przezbrojeń. Ja Wam dziękuję za ten czas. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!